BlackRock wkracza z Bitcoinem do Australii, ale rynek nie reaguje tak, jak wielu się spodziewało. Afera Apriori, jak jeden atak Sybil zniszczył zaufanie do najnowszego airdropa. Katastrofa Stream Finance, 93 miliony dolarów zniknęły z platformy DeFi. Kraken wprowadza kryptowalutowe kontrakty futures w Europie, Bitcoin jako zabezpieczenie pod dźwignię. Bybit stawia na młode talenty w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, kryptogigant rekrutuje w Abu Zabi. Coral Protocol wprowadza Coral v1, rewolucję w świecie zdecentralizowanej sztucznej inteligencji. Ethereum Foundation zmienia zasady gry. Koniec otwartych grantów, czas na strategię i precyzyjne cele. Europejskie banki łączą siły. Nadchodzi pierwszy wspólny stablecoin oparty na euro. Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Crypto Wiadomości Polska. Miejscu, gdzie codziennie znajdziecie najświeższe i najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Statystyki pokazują, że już prawie połowa osób oglądających nasze materiały to nasi subskrybenci. Ogromne dzięki za zaufanie i wsparcie. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, koniecznie to zrób, żeby nie przegapić najważniejszych wiadomości i analiz. BlackRock wkracza z Bitcoinem do Australii, ale rynek nie reaguje tak, jak wielu się spodziewało. Gigant finansowy BlackRock rozszerza swoje imperium kryptowalutowe. Już w połowie listopada 2025 roku jego fundusz iShares Bitcoin ETF ma zadebiutować na australijskiej giełdzie papierów wartościowych. To kolejny krok po podboju rynku amerykańskiego, tym razem skierowany w stronę regionu Azji i Pacyfiku. Dla lokalnych inwestorów to pierwsza tak duża, w pełni regulowana brama do świata bitcoina. To wydarzenie ma potencjał, by jeszcze bardziej wzmocnić globalną płynność kryptowalut i ugruntować pozycję bitcoina jako legalnego, instytucjonalnego aktywa. Ale rynek zareagował zaskakująco chłodno. Mimo ogłoszenia nowego ETF-u, kurs bitcoina spadał, co pokazuje, że nastroje inwestorów wciąż są pełne niepewności. W ciągu zaledwie jednej doby zlikwidowano pozycje o łącznej wartości ponad 1 miliarda dolarów. Najwięcej strat odnotowano właśnie na bitcoinie i etherze, co tylko przyspieszyło lawinę spadków. Cena bitcoina zsunęła się w okolice 104 tysięcy dolarów, a kluczowe wsparcie leży tuż przy granicy 100 tysięcy. Jeśli i ono pęknie, eksperci ostrzegają przed kolejną falą wyprzedaży. Dane z platformy predykcyjnej Polymarket pokazują, że szanse na spadek bitcoina poniżej 100 tysięcy dolarów sięgają obecnie ponad połowy. To najwyższy poziom pesymizmu od miesięcy. Rynek obstawia, że nawet tak duże instytucje jak BlackRock mogą nie wystarczyć, by zatrzymać presję makroekonomiczną i efekt likwidacji dźwigni. Choć w długim terminie ekspansja funduszy ETF może być fundamentem pod nowy wzrost, w krótkiej perspektywie nie ma gwarancji, że kapitał instytucjonalny napłynie wystarczająco szybko. Dopóki nie pojawi się świeża płynność z Azji, a polityka rezerwy federalnej pozostaje ostrożna, rynek bitcoina może nadal pozostawać pod presją.
BlackRock otwiera przed kryptowalutami kolejny rozdział. Ale czy to wystarczy, by powstrzymać bitcoina przed zejściem poniżej magicznej bariery 100 tysięcy dolarów? Na razie szanse są wyrównane, a rynek wciąż stoi na krawędzi. Afera Apriori, jak jeden atak Sybil zniszczył zaufanie do najnowszego airdropa. Świat kryptowalut znów huczy od kontrowersji. Tym razem w centrum uwagi znalazł się airdrop projektu Apriori, który miał być kolejnym krokiem w stronę sprawiedliwej dystrybucji tokenów. Zamiast tego aż około 80% wszystkich tokenów APR trafiło do jednej grupy kontrolującej tysiące fałszywych kont. W efekcie zamiast święta społeczności mamy aferę, która podważa zaufanie do idei decentralizacji. Startup Apriori, zajmujący się infrastrukturą tradingową, jest obecnie ostro krytykowany. Dane z sieci blockchain pokazują, że jeszcze przed oficjalnym startem airdropa około 5800 portfeli otrzymało identyczne kwoty w BNB. Dokładnie tyle, ile było potrzebne, by odebrać tokeny. Co więcej, wszystkie te przelewy wykonano zaledwie kilka dni przed ogłoszeniem możliwości odbioru nagród. Trudno uznać to za przypadek. Wygląda to raczej na precyzyjnie zaplanowaną operację. To klasyczny przykład ataku Sybil, czyli sytuacji, w której jeden podmiot tworzy setki lub tysiące fikcyjnych tożsamości, by przejąć większość nagród. W tym wypadku ktoś dokładnie wiedział, kiedy i jak się przygotować. Cała akcja była tak zsynchronizowana, że sugeruje dostęp do poufnych informacji lub wyjątkowo zaawansowane planowanie. Efekt? Ogromna część nagród trafiła w ręce jednej grupy, podczas gdy prawdziwi uczestnicy zostali z niczym. Taka sytuacja to poważny cios dla wiarygodności projektu. Społeczność oczekuje uczciwego podziału, który wzmacnia zaufanie i buduje zaangażowanie, a nie prowadzi do manipulacji. Każdy airdrop, który zostanie przejęty przez boty i fałszywe konta, nie tylko traci sens, ale może też zniszczyć reputację całego przedsięwzięcia. Incydent Apriori pokazuje, że branża kryptowalut wciąż nie ma skutecznych narzędzi do ochrony przed takimi atakami. Eksperci wskazują na konieczność wdrażania mocniejszych zabezpieczeń, takich jak weryfikacja tożsamości użytkowników, systemy Proof of Humanity czy analiza łańcucha bloków, pozwalająca wykrywać nietypowe schematy transakcji. Projekty powinny też angażować społeczność w monitorowanie i zgłaszanie podejrzanych działań. Historia Apriori to ostrzeżenie dla całej branży. Jeśli krypto naprawdę ma być zdecentralizowane i uczciwe, to bezpieczeństwo i przejrzystość muszą stać się fundamentem każdego projektu, bo bez zaufania nawet najbardziej innowacyjna technologia traci sens. Katastrofa Stream Finance, 93 miliony dolarów zniknęły z platformy DeFi. W świecie finansów zdecentralizowanych znów zawrzało. Platforma Stream Finance ogłosiła wstrzymanie wszystkich wpłat i wypłat po tym, jak odkryła ogromny deficyt w swoich aktywach, brakuje aż 93 miliony dolarów. Informację o stracie miał przekazać zewnętrzny zarządzający funduszem, który obsługiwał część portfela projektu. Zarząd Stream Finance przyznał, że problem został zgłoszony w niedzielę, a już następnego dnia do akcji wkroczyli prawnicy z renomowanej kancelarii Perkins Coie. Ich zadaniem jest pełne zbadanie sprawy i ustalenie, co dokładnie doprowadziło do zniknięcia środków.
Zespół poinformował, że wszystkie płynne aktywa są obecnie wycofywane, a proces ten ma zakończyć się w najbliższym czasie. W międzyczasie platforma całkowicie zamroziła działalność, wypłaty są wstrzymane, a nowe wpłaty nie będą realizowane do odwołania. Dla tysięcy użytkowników to oznacza jedno: ich środki są uwięzione, a przyszłość projektu stoi pod znakiem zapytania. Stream Finance do tej pory uchodziło za ambitny protokół DeFi, który obiecywał wysokie zyski dzięki mechanizmowi tzw. rekurencyjnego loopingu. Projekt emitował także własnego stablecoina, Staked Stream USD, czyli XUSD, którego wartość miała być równa 1 dolarowi. Jednak po ujawnieniu problemów finansowych ten stabilny token stracił parytet i gwałtownie się załamał. Jeszcze przed oficjalnym komunikatem społeczność zaczęła zauważać niepokojące sygnały. W weekend użytkownicy informowali, że wypłaty i wpłaty nagle przestały działać, a XUSD zaczął tracić wartość. Twórca platformy Labs, Omer Goldberg, ostrzegał, że token odrywa się od dolara po tym, jak w innej platformie DeFi, Balancer, doszło do włamania na ponad 100 milionów dolarów. Co ciekawe, zaledwie kilka dni wcześniej Stream Finance tłumaczyło się z rozbieżności pomiędzy danymi o łącznej wartości zablokowanych aktywów na swojej stronie, a statystykami w serwisie DefiLlama. Według własnych wyliczeń firma miała około 160 milionów dolarów depozytów użytkowników i ponad pół miliarda w całkowitych aktywach. DefiLlama jednak podważyła te dane, uznając część z nich za sztucznie zawyżone przez mechanizm loopingu. Dzisiejszy kryzys pokazuje, jak kruche potrafią być projekty DeFi, które obiecują wysokie zyski przy niskim ryzyku. Dla wielu inwestorów to gorzka lekcja. W świecie zdecentralizowanych finansów nawet najbardziej stabilne rozwiązania mogą runąć w mgnieniu oka. Kraken wprowadza kryptowalutowe kontrakty futures w Europie, Bitcoin jako zabezpieczenie pod dźwignię. Platforma Kraken ogłosiła, że klienci z Unii Europejskiej mogą teraz używać Bitcoina, Ethereum oraz wybranych stablecoinów jako zabezpieczenia przy handlu kontraktami Perpetual Futures. Całość odbywa się w pełnej zgodności z europejskimi regulacjami MiCA i MiFID II. Dzięki temu inwestorzy uzyskają dostęp do ponad 150 rynków kontraktów perpetual z dźwignią sięgającą nawet dziesięciokrotności. To przełomowe rozwiązanie, zamiast sprzedawać kryptowaluty i zamieniać je na walutę fiducjarną, użytkownicy mogą teraz użyć ich bezpośrednio jako zabezpieczenia. Kraken w ten sposób zwiększa efektywność kapitału i otwiera nowe możliwości dla inwestorów instytucjonalnych, którzy dotąd mieli ograniczony dostęp do regulowanego rynku pochodnych w świecie krypto. Jak to działa? Użytkownicy europejskiej wersji Kraken Pro mogą deponować aktywa takie jak Bitcoin, Ethereum czy zatwierdzone stablecoiny i handlować kontraktami perpetual opartymi o dolara amerykańskiego. Wszystko w oparciu o europejskie licencje MiFID, autoryzację MiCA oraz zgodność z przepisami w Wielkiej Brytanii. Kraken wprowadził też tzw. Volatility Haircuts, czyli mechanizm ograniczania wartości zabezpieczenia przy bardziej zmiennych aktywach. Na przykład w przypadku gwałtownych wahań kursu skuteczna wartość marginu może zostać obniżona nawet o połowę, by zminimalizować ryzyko likwidacji.
Nowa oferta ma ogromne znaczenie dla europejskiego rynku pochodnych. Po raz pierwszy inwestorzy mogą korzystać z kontraktów futures w oparciu o kryptowaluty, bez konieczności przechodzenia przez tradycyjne waluty. To rozwiązanie, które nie tylko przyciągnie fundusze hedgingowe i korporacyjne skarbce, ale także może uczynić z Europy nowy hub dla regulowanego handlu kryptowalutami. Kraken działa w oparciu o potrójny model licencyjny: licencję MiFID na Cyprze, autoryzację MiCA w Irlandii oraz zgodę MTF w Wielkiej Brytanii. Dzięki temu tworzy jeden zunifikowany rynek instrumentów pochodnych w całym regionie. Choć rozwiązanie zwiększa elastyczność i efektywność kapitałową, trzeba pamiętać, że handel z dźwignią na rynku kryptowalut zawsze niesie ryzyko. Nawet najlepsze zabezpieczenia nie chronią w pełni przed zmiennością kursów. Nowa oferta Kraken to ważny krok w kierunku integracji kryptowalut z tradycyjnym, regulowanym systemem finansowym. Europa staje się coraz bardziej przyjazna dla innowacyjnych instrumentów finansowych, a kryptowaluty coraz bliżej świata instytucji i poważnych inwestorów. Chcesz być o krok przed innymi? Dołącz do naszego Telegrama. Szybkie newsy, sygnały Rafała i najświeższe airdropy tylko dla subskrybentów. Jest to nasz jedyny oficjalny kanał. Link w opisie filmu. Bybit stawia na młode talenty w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, kryptogigant rekrutuje w Abu Zabi. Druga co do wielkości giełda kryptowalut na świecie, Bybit, zakończyła udział w dorocznych targach kariery na Uniwersytecie Nowojorskim w Abu Zabi. To pierwsze duże wydarzenie rekrutacyjne firmy w regionie po uzyskaniu historycznej licencji operatora wirtualnych aktywów od Urzędu Papierów Wartościowych i Towarów ZEA. Targi odbyły się 30 października i przyciągnęły setki studentów oraz absolwentów zainteresowanych karierą w dynamicznie rozwijającym się świecie kryptowalut i technologii blockchain. Zespół Bybit do spraw rekrutacji i budowania marki pracodawcy przedstawił misję firmy, jej globalną kulturę organizacyjną oraz możliwości rozwoju zawodowego w branży cyfrowych aktywów. Bybit oferuje prawdziwie globalną ścieżkę kariery, łącząc talenty ze Zjednoczonych Emiratów z możliwościami w całym świecie kryptowalut. Cieszymy się, że możemy wspierać młodych profesjonalistów w budowaniu przyszłości branży, która ma realny wpływ na gospodarkę świata, powiedziała Michelle Daura, dyrektor krajowy Bybit w ZEA. Dla Bybit to nie tylko rekrutacja, ale część szerszej strategii rozwoju w regionie. Firma ma swoją siedzibę w Dubaju od 2022 roku, a niedawno zdobyła pełną licencję regulatora, stając się pierwszą giełdą kryptowalut w kraju z takim statusem. Dzięki temu Bybit działa jako w pełni legalny i nadzorowany podmiot w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, wspierając ich wizję stania się globalnym centrum aktywów cyfrowych. Bybit zapowiedział również utworzenie nowego centrum operacyjnego w Abu Zabi, które ma zatrudnić ponad 500 specjalistów z całego regionu. Firma inwestuje w lokalną infrastrukturę, rozwój kompetencji i współpracę ze społecznością akademicką, tworząc setki miejsc pracy w sektorze blockchain, Web3 i kryptowalut. Dzięki takim inicjatywom Bybit pokazuje, że rozwój sektora aktywów cyfrowych to nie tylko inwestycje i technologia, ale też ludzie, młodzi, ambitni i gotowi tworzyć przyszłość finansów. Zjednoczone Emiraty coraz szybciej stają się jednym z najważniejszych ośrodków gospodarki cyfrowej na świecie, a Bybit jednym z jej głównych motorów napędowych. Coral Protocol wprowadza coral v1, rewolucję w świecie zdecentralizowanej sztucznej inteligencji. Coral Protocol zaprezentował coral v1, nową platformę, która pozwala twórcom oprogramowania błyskawicznie wdrażać i personalizować systemy wieloagentowe działające na blockchainie. Projekt łączy sztuczną inteligencję z technologią łańcucha bloków, oferując płatności w sieci Solana, uczciwe nagrody dla twórców agentów i pełną interoperacyjność pomiędzy różnymi ekosystemami. Coral v1 umożliwia programistom nie tylko tworzenie i wdrażanie gotowych agentów, ale także ich wynajmowanie, modyfikowanie i integrowanie z własnymi rozwiązaniami. Wszystko to w środowisku Coral Studio, które pozwala na śledzenie interakcji i danych telemetrycznych w czasie rzeczywistym. To przełomowe narzędzie dla twórców zdecentralizowanych projektów opartych o sztuczną inteligencję, którzy potrzebują elastyczności i pełnej kontroli nad agentami działającymi w sieci. Jednym z najważniejszych elementów nowej wersji jest Coral Registry, rynek, na którym twórcy agentów mogą umieszczać swoje rozwiązania i automatycznie otrzymywać wynagrodzenie za ich wykorzystanie. Wszystkie płatności odbywają się w sposób przejrzysty i bezpieczny dzięki integracji z blockchainem Solany. Dzięki temu deweloperzy są uczciwie wynagradzani, a ich oprogramowanie może działać w złożonych systemach wieloagentowych bez potrzeby skomplikowanej infrastruktury. Jak podkreśla współzałożyciel i dyrektor generalny Coral Protocol Roman Giorgio, nad coral v1 pracowano przez kilka lat, aby stworzyć skalowalne i otwarte środowisko dla sztucznej inteligencji działającej w modelu internetu agentów. CTO projektu Kaelum Forder dodał, że Coral osiągnął imponujący wynik, przewyższając rozwiązanie Microsoftu Magnetic UI o 34% w testach Gaia, które mierzą zdolności analityczne i badawcze systemów AI. Po rebrandingu z AI23T na początku 2025 roku Coral Protocol uruchomił także natywny token Coral na sieci Solana. Od tego czasu jego wartość znacząco wzrosła, a plany na kolejne miesiące obejmują wprowadzenie Session Contracts, narzędzi Agent Mesh i Local Server, które jeszcze bardziej usprawnią współpracę agentów i koordynację zadań w łańcuchu bloków. Coral v1 to coś więcej niż nowa technologia. To krok w stronę przyszłości, w której zdecentralizowana sztuczna inteligencja działa w sposób współpracujący, otwarty i sprawiedliwy finansowo. Dla twórców oprogramowania to szansa, by stać się częścią nowej ery inteligentnych agentów działających na blockchainie. Ethereum Foundation zmienia zasady gry. Koniec otwartych grantów, czas na strategię i precyzyjne cele.
Fundacja Ethereum ogłosiła dużą reformę swojego programu grantowego. Zamiast otwartego naboru, w którym każdy mógł zgłosić projekt, wprowadza teraz model ukierunkowany na konkretne cele strategiczne. To ruch, który ma nie tylko usprawnić finansowanie najważniejszych inicjatyw w ekosystemie, ale też potencjalnie wpłynąć na wartość samego Etheru i tempo adopcji Ethereum na świecie. Od 2018 roku fundacja wspierała setki projektów, przeznaczając środki na rozwój zdecentralizowanych aplikacji, bezpieczeństwa czy edukacji. Jednak z czasem napływ wniosków stał się tak duży, że system otwarty przestał być skuteczny. Dlatego organizacja zdecydowała się na zmianę. Teraz granty będą przyznawane w oparciu o wishlist, czyli listę priorytetowych obszarów, oraz Requests for Proposals, czyli zaproszenia do składania konkretnych ofert z jasno określonymi celami i terminami. Nowy model ma zachować równowagę między kreatywnością a skutecznością. Z jednej strony deweloperzy wciąż będą mogli proponować własne pomysły w obszarach wskazanych przez fundację, a z drugiej program pozwoli skoncentrować środki tam, gdzie są najbardziej potrzebne, na przykład w dziedzinach takich jak skalowalność, bezpieczeństwo czy rozwój społeczności. Dla twórców to także większa przejrzystość. Wiedzą, czego fundacja oczekuje i w jakim kierunku zmierza cały ekosystem Ethereum. Nowy system przewiduje również sesje Office Hours i indywidualne konsultacje, które mają wspierać uczestników i ułatwiać dopasowanie projektów do strategicznych celów sieci. Nie oznacza to jednak, że będzie łatwiej. Konkurencja o granty stanie się bardziej zacięta, a projekty spoza priorytetowych obszarów mogą mieć trudności z uzyskaniem wsparcia. Z drugiej strony, to właśnie ta selektywność może przynieść długofalowe korzyści, bardziej efektywne wykorzystanie środków, szybszy rozwój kluczowych rozwiązań i wzmocnienie odporności całego ekosystemu. Eksperci zwracają uwagę, że zmiana modelu grantów może również wpłynąć na samą wartość Etheru. Wsparcie projektów strategicznych, takich jak te związane z warstwą aplikacyjną czy bezpieczeństwem, zwiększa użyteczność sieci, a tym samym jej atrakcyjność dla inwestorów. Szczególnie w kontekście nadchodzącej aktualizacji Fusaka, planowanej na grudzień 2025 roku, która ma poprawić wydajność i stabilność Ethereum. W przeszłości podobne modernizacje często towarzyszyły wzrostom kursu ETH. Jeśli więc nowy program grantowy przyniesie oczekiwane rezultaty, może stać się kolejnym filarem siły Ethereum. Nie tylko jako technologii, ale i jako najbardziej wpływowej sieci w świecie blockchaina. Europejskie banki łączą siły. Nadchodzi pierwszy wspólny stablecoin oparty na euro. 9 największych europejskich banków ogłosiło plan stworzenia nowego stablecoina w pełni powiązanego z euro. Projekt powstanie zgodnie z regulacjami MiCA i ma wystartować w drugiej połowie 2026 roku. Celem inicjatywy jest uniezależnienie Europy od dolarowych stablecoinów i przyspieszenie cyfrowych płatności transgranicznych. W konsorcjum znalazły się takie instytucje jak ING, UniCredit, CaixaBank, Danske Bank, SEB, KBC, DekaBank, Banca Sella oraz Raiffeisen Bank International.
Razem tworzą jedną z najbardziej ambitnych inicjatyw w historii europejskich finansów cyfrowych. Nowa waluta ma być w pełni regulowana w ramach przepisów MiCA, a jej emisją zajmie się spółka z siedzibą w Holandii, która stara się o licencję w tamtejszym banku centralnym. Projekt ma działać w oparciu o model elektronicznego pieniądza, co pozwoli używać stablecoina na terenie całej Unii Europejskiej. Dzięki temu zarówno firmy, jak i konsumenci będą mogli dokonywać natychmiastowych, tanich transakcji bez pośrednictwa tradycyjnych instytucji płatniczych. Jak podkreślają przedstawiciele ING, nowe regulacje MiCA dają bankom przejrzyste ramy prawne, umożliwiając im bezpieczne wejście w świat aktywów cyfrowych. Projekt ma nie tylko obsługiwać zwykłe płatności, ale też integrować się z tokenizowanymi papierami wartościowymi i rozwiązaniami finansowania handlu opartymi na blockchainie. Inicjatywa wpisuje się w szerszy trend rosnącego zainteresowania stablecoinami denominowanymi w euro. Dotychczas rynek był zdominowany przez aktywa oparte na dolarze amerykańskim, które stanowią ponad 99% globalnej podaży. Tymczasem Europa coraz głośniej mówi o potrzebie własnych rozwiązań, które zabezpieczą suwerenność monetarną i ograniczą zależność od zagranicznych emitentów. Prezes Europejskiego Banku Centralnego, Christine Lagarde, wielokrotnie podkreślała, że Europa potrzebuje własnych narzędzi cyfrowych, aby utrzymać kontrolę nad przyszłością pieniądza. Nowy stablecoin bankowego konsorcjum może być właśnie tym krokiem, europejską alternatywą, która wzmocni pozycję regionu w świecie finansów opartych na blockchainie. Jeśli projekt odniesie sukces, może otworzyć drogę do nowej ery płatności w euro, szybszych, tańszych i w pełni zgodnych z unijnym prawem, jednocześnie promując innowacje, integrację cyfrową i niezależność finansową starego kontynentu. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się, regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy, który news był najmocniejszy i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów, Dziennik Ustaw z 2005 roku, nr 206, pozycja 1715. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje mają wyłącznie charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.